Gotta slow up, gotta shake this high. Gotta take a minute just to ease my mind. 'Cause if I don't walk, then
Hej, siemano ludzie, Sebek z tej strony. Dzisiaj otworzę sobie przesyłkę. Przesyłka doszła do mnie wczoraj. Już wam pokazuję. Oczywiście co musiałem zrobić? Musiałem iść na pocztę. A przesyłka jest od Weroniki. Weronika wysłała mi jakąś dosyć sporą tą przesyłkę. To była nasza wymiana tam, ale kurczę, grubo tu jest. No i oczywiście co zrobił listonosz? Zostawił mi awizo, a byłem wczoraj w domu i musiałem znowu iść na pocztę. Już nie mam siły do tego listonosza. Masakra. O, co my tutaj mamy? Gratis. Saszetki są oryginalne, zapakowane. Oryginalnie zapakowane. No dobra. Kurczę, co to tak dużo? Tu co to jest? List prywatny, proszę o zwrot akcesorii. Okej, nie ma problemu. Jak już powiedziałem, jak się ktoś będzie chciał ze mną wymieniać i napiszecie, żeby wam zwrócił foliki, czy tam topladerki, nie ma problemu. Oddam wam. Tu mam jakiś prezent. Star Wars Rebelianci, naklejki. O, super. Zaraz sobie to otworzymy. Tutaj nie wiem co jest, zostawię sobie to na koniec. A to trochę kart z Road to UEFA Euro 2016. <clears throat> Dobra, zobaczymy tutaj. Jeszcze dzisiaj nagram wam Q&A. Oczywiście jest piątek, a tak sobie wymyśliłem, że w piątki będę wam nagrywał Q&A. Mam nadzieję, że zdążę go jeszcze dzisiaj wrzucić. Jeżeli nie, to wrzucę go albo w nocy, albo jutro rano, ale postaram się zrobić to jeszcze dzisiaj. Jest dopiero 15 po 10 rano. Dobra, ojej, aż tyle tego mi wysłałaś? Ło, się normalnie wysypało. Ale fajnie, bo mam sporo braków. Może nie będę tutaj pokazywał, bo większość z Was nie lubi. Ojej, nie mogę sobie tu. Nie lubi Star Warsów i tak dalej. No ja bardzo lubię. To są naklejki. Nie, przynajmniej będę miał co sobie powklejać. O Boże, aż tyle mi tego wysłałaś? No nieźle. Bardzo Ci dziękuję, Weronika. W ogóle śmieszna akcja, bo wczoraj jak poszliśmy na pocztę z moją dziewczyną, tu jeszcze paczuszki. Nie będę pokazywał, bo jest za dużo tego. Ale bardzo, bardzo Ci dziękuję. Na pewno moja kolekcja zmniejszy się, w sensie braki. Poszliśmy z moją dziewczyną wczoraj po tą przesyłkę i tak pokazuję, mówię, patrz, dostałem list od Weroniki. A ona już, co to za Weronika? <laughs> A, już zazdrosna trochę była. Nie no, śmialiśmy się.
No, dobra, tutaj mamy karteczki z Road to Euro, jest tutaj herbik Grecji, Turcja. Ja herby mam wszystkie. Aktualną moje braki są na fanpage'u, możecie sobie zobaczyć. Czeska Republika, Serbia, Defensive Rock, sorry, Spahić, nie mogłem się wysłowić, Chiellini i Oblak na Risingu. Ok. A niech sobie tutaj będą. A tutaj mamy naszego Polaka Wojciecha Szczęsnego na golstoperze. Olson, Matuidi, Dynamo, Koke, Toni Kroos i Hiszpania. Oczywiście to są moje powtórki, ale bardzo Ci dziękuję, na pewno mi się przydadzą. Karty w idealnym stanie, także jeżeli ktoś będzie miał ochotę się powymieniać z Weroniką, no to polecam. Nie powiem, jak ma na nazwisko, ale jest to Weronika O. Nazwisko ma na O, nie będę mówił całego nazwiska. Jeżeli ktoś tam sobie znajdzie albo gdzieś tam usłyszycie o niej, to naprawdę polecam, bo widzicie, że karty są świetne. Dobra, tu mam jakieś saszetki. Nie wiem, co to w ogóle za saszetki. A co to takiego? Tu są jakieś naklejki. Ojej, co to? Filmik będzie dłuższy, a co tam? Wakacje są. Trzeba coś poglądać. W końcu doktor Radian wrócił. Dobrze, że wróciłeś. Trochę było nudno <laughs> bez ciebie. No i bardzo, bardzo ubolewam, bo wiem, że ma być, doktor Radian wczoraj ze mną pisał na Facebooku prywatnym, że jest zlot kolekcjonerów, no ale niestety ja w tym czasie wylatuję na wakacje. No i kurde, no strasznie mi jest przykro, bo strasznie chciałem przyjechać, ale mam nadzieję, że jeszcze to odbijemy. Tu są takie jakieś mini, mini, <laughs> to nie będę tego pokazywał, bo nawet tego nie będzie widać. Naklejki. No jest oczywiście też Real Madryt, widać, że wiesz co lubię, jest Cristiano, Van Persie, Eto'o, Tevez, Pogba, Gareth Bale, a kto mi się tu jeszcze schował? A, Arsenal. No i niestety nie będę mógł przyjechać, szkoda, bo chciałem przyjechać, myślałem, że jakiś fajny filmik się zmontuje. No trudno, mam nadzieję, że jakoś jeszcze to ogarniemy w jakimś innym terminie.
Ale sercem i duchem będę z Wami. Mam nadzieję, że bezpiecznie wyląduję tam, gdzie lecę. Pierwszy raz będę leciał, boję się. <laughs> Dobra, aha, to zaraz zobaczymy. Saszetki oryginalnie zamknięte. Dziękuję Ci. Dostałem saszetkę z Transformers. Dostałem saszetkę z naklejkami Star Wars. Dostałem saszetkę Champions League 14-15. Wszystko jest zamknięte oryginalnie, nie jest tutaj jakoś coś poklejone. I dostałem też saszetkę z update'a. Również jest zamknięta. A to może na jakimś filmiku sobie otworzymy. Na razie odłożymy na bok. Bardzo Ci dziękuję. No nie wiem, <laughs> kurde, takie gratisy mi powysyłałaś. Ech. Mam w ogóle problem. Problem mam z tą skrytką pocztową. Już pytałem się mojego kolegi, który jest też listonoszem. No i jest masakra w ogóle. Nie ma wolnych skrytek. Jeszcze się muszę przejechać. No jest taka u nas poczta koło dworca. Jedna z największych. Tu dostałem Fans Favorite Kiesling z Champions League. I może tam coś będzie, a jak nie, no to nie wiem. To albo podam wam może mój adres, kto będzie chciał, no nie wiem. Ale trochę się wkurzyłem, bo już byłem w tylu miejscach i kurde, no nie ma wolnej skrytki, a trzeba czekać miesiącami. Także no nie wiem, co zrobić. Chodziło mi o tego fanmaila, co nie? Bo tam niektórzy z was pytają się, czy w końcu już założyłem tą skrytkę. Może zrobimy inaczej. Jeżeli dopóki nie założę tej skrytki, jeżeli ktoś chce mi wysłać tego fanmaila, oczywiście nie namawiam. Kto nie chce, to nie musi. Ale jeżeli ktoś chce, to niech napisze do mnie na fanpage'u, to podam wam mój adres. Tylko mam nadzieję, że nie będzie czegoś takiego, że podam adres, a potem ten ktoś mi albo nie wyśle, albo komuś innemu będzie rozdawał, bo ostatnio się trochę wkurzyłem. Podałem 5 osobom adres i tylko jedna wysłała mi przesyłkę, 4, nie wiem co zrobiły z tym moim adresem. Do tej pory jeszcze mnie nie odwiedzili. <laughs> Może kiedyś zapukają do mnie do drzwi. Dobra, naszą wymianą jest Luka Modric Game Changer. Ja bodajże miałem Ci dać innego Game Changera, muszę sprawdzić którego. No, jego nie mam. Luka Modric Game Changer to jest nasza główna właśnie wymiana, ale dałaś mi takie gratisy, że szok. Muszę do Ciebie napisać, to też bym Ci coś wysłał, bo aż tak głupio. Dobra, to była przesyłka od Weroniki. Bardzo Ci jeszcze raz dziękuję i odezwę się niedługo do Ciebie. Za chwilę ten filmik wrzucę Wam, a w międzyczasie będę już zabierał się za Q&A. Wykorzystam, widziałem, było pełno pytań.
Więc będzie co robić. Jeszcze raz mówię, jeżeli mi się uda, to go wrzucę jeszcze dzisiaj, jeżeli nie, to na pewno będzie rano albo później, ale będzie na pewno. Wiem, że niektórzy czekają na tego Q&A, bo im się strasznie spodobało. Mam nadzieję, że tym razem też wyjdzie fajnie. No i jeszcze raz, jeżeli ktoś chce fan maila mi wysłać, ale tak naprawdę, jeżeli chce mi wysłać, a nie, że a Sebek, podaj mi adres, ja podam i potem już będzie dupa blada, no to nie, no w takie coś się nie będziemy bawić, bo naprawdę no nie chciałbym. No to piszcie do mnie na fanpage'u, link oczywiście znajdziecie tutaj pod spodem. Mam też Aska, tam odpowiadam na wszystkie pytania. Znaczy nie odpowiedziałem chyba jeszcze na 5, znaczy rano jeszcze dzisiaj nie wchodziłem, więc nie wiem, czy jeszcze coś tam jest. Także tam też możecie zadać sobie różne pytanka. A ja się z wami żegnam, idę wam wrzucić ten filmik i zabieram się za Q&A. To by było na tyle. Ja was pozdrawiam, trzymajcie się, pa pa! I jeszcze raz wielkie, wielkie dzięki, Weroniko. Mam nadzieję, że jeszcze nie raz się będziemy wymieniać. Moją przesyłkę, tak jak Ci pisałem, wyślę Ci w poniedziałek. Pozdrawiam Ciebie i wszystkich. Pa, pa!